Witam Cię, cudowna istoto. Twoje serce wie, czuje to, czego Ci potrzeba. Twoje serce jest połączone z tymi sferami, które mają dostęp do świata, którego sobie wyobrazić nie możesz. To znaczy, to tak jakby zaglądać za kulisy filmu, w którym odgrywasz jakieś ważne role, bo to film Twojego życia. Więc jeżeli to jest film Twojego życia, Ty jesteś tym głównym aktorem, masz mnóstwo różnych scenerii, w których występujesz, gotowych schematów, którymi będziesz się w swoim życiu zmierzać. I to wszystko jeszcze jest utkane poprzez różnego rodzaju wymyślne fabuły i wspaniałych aktorów, którzy te wymyślne fabuły znakomicie odgrywają. Mogą być złodziejami, oszustami, mogą też być twoimi żonami, mężami, dziećmi. Wszystkimi ludźmi są ci aktorzy. To są aktorzy, których sobie w pewien sposób generujesz. Na zasadzie takiej, że oni grają to, czego ty potrzebujesz w danym swoim momencie. Ci aktorzy to odgrywają. Teraz chcę ci powiedzieć o tym, że ponieważ to twoje serce, czyli ta dusza, która gdzieś tam jest w tobie, ona ma ten dostęp do tej takiej szalonej wiedzy. Normalnie jako człowiek nie jesteś w stanie tego zrozumieć nawet, a co dopiero podejrzeć. Nawet jeżeli podejrzysz, to w pewien sposób nie zrozumiesz. Mówię tutaj o rozumieniu takim poprzez swój umysł, poprzez mózg. Jednakże ten mózg podejmuje nieustanne próby interpretowania wszystkiego. Każdą informację, którą otrzymuje, nawet od serca, to interpretuje, bo informacja od serca nie jest taka przekazana w formie logicznej. To jest tylko uczucie i to jest jakiś rodzaj wiedzy. Jeżeli twój umysł potrafi się dostroić do tego i odczytać to, co przekazuje serce, to już jest całkiem dobrze, bo daje ci przynajmniej takie możliwości wyboru, które są również od serca, a nie tylko to, co kotłuje mu się w głowie. Bo zwykle umysł, czyli rozum działa analitycznie, logicznie i na podstawie twoich wszelkich doświadczeń, całego twojego życia i wszystkiego tej wiedzy, którą ty gdzieś tam zdobyłaś, cudowna istoto, to na tej podstawie ten mózg robi twoje analizy i wybiera dla ciebie jakąś tam ścieżkę.
Dusza nie analizuje. Ona w ogóle nie wie, co to jest analiza, bo ona nie musi tego robić. Ona ma pełną wiedzę. Jeżeli pójdziesz tą drogą, to będzie to. Jeżeli wybierzesz taką ścieżkę, no będzie to. No wszystko jest jasne. Od razu się układa cały scenariusz tych aktorów, którzy mają też ci rozgrywać. Cały scenariusz oni dostają do ręki, jak ty wybierasz jakąś ścieżkę, no i oni już wiedzą, jakie mają odgrywać rolę w twoim życiu. Generujesz świat zewnętrzny. Generujesz to, co jest wokół ciebie. To się identycznie synchronizuje po prostu z tym, co w tobie jest. Jeżeli twój umysł będzie miał lepszą komunikację z tą duszą, z tym sercem, no to w takim układzie nastąpi tak zwana koherencja serca i umysłu. Czyli mogą współpracować sobie i dla ciebie tutaj w tej rzeczywistości tworzyć no właściwie fantastyczny świat. Cały czas chodzi o to, żeby odnaleźć taką pewną regułę, która by ci tutaj, czy umiejętność, czy może świadomość tego, żeby ci tutaj ułatwiła istnienie na tej ziemi. Myślę, że wszyscy odczuwamy jako ludzie już taki przesyt tego cierpienia, tych różnych traum, rzeczy, których już chyba nie chcemy przeżywać po raz kolejny i po raz kolejny. Chcemy żyć teraz już spokojnie, chcemy się w jakiś sposób bardziej wyzwolić. A żeby bardziej się wyzwolić, trzeba mieć większą świadomość i taki szerszy pogląd na cały świat. Ponieważ my tak jesteśmy zawsze więźniami własnego umysłu, czyli własnej małej świadomości. Mała świadomość to jest to. Duża świadomość to jest to, co możemy osiągnąć z serca. Teraz twój mózg, czyli twój umysł, tak zwana mądrość z głowy, sabotuje wszystkie informacje, które idą z twojego serca. Tam może przejść dużo świetnych rzeczy. Ale no to sabotuje, ponieważ on mówi tak, ja tu mam lepsze pomysły, ja mam tutaj duże doświadczenie, zrobimy to tak po mojemu. Jest jakaś sfera w tobie, która dokonuje tego potem wyboru, czy idziesz za głosem serca, czy tak zwanego rozumu. I ta sfera mogłaby korzystać bardziej z tego, co wie twoje serce. I teraz, żeby twój umysł, twój mózg cię nie sabotował, to trzeba byłoby go troszeczkę przestawić, zaprogramować po prostu na to, żeby on czerpał więcej z serca. Czy to jest możliwe? Jest możliwe. Umysł, <laughs> jak wszystko inne, jest po prostu jakimś tam komputerem, który działa na pewnym oprogramowaniu. Wystarczy zmienić to oprogramowanie. Jak to zrobić? Jednym z pomysłów byłoby coś takiego. Mówisz do swojego umysłu: dziękuję Ci, dziękuję mój wspaniały, cudowny umyśle, że Ciebie mam, bo doprowadziłeś mnie do tego miejsca, w którym jestem teraz. I czuję się teraz całkiem nieźle. Jestem na dobrej ścieżce. Dzięki Tobie. Ale słuchaj, umyśle, możesz wyzyskać jeszcze więcej, jeżeli wiesz, połączysz się z tą wiedzą, która jest poza samą podświadomością i poza tym, co było sferą Twoich indywidualnych przeżyć. I też nie musisz się łączyć tak z tą sferą tak zwanej społecznej wiedzy, czyli skorzystaj tylko jeszcze z innej, większej biblioteki, która jest tutaj poza ziemią, która jest gdzieś w pustce, ale ona istnieje. I tam w tej pustce, w której jest wszystko, każde pytanie jest linią, która nieodłącznie łączy się z najprostszą odpowiedzią i najprostszym rozwiązaniem. Każdy problem ma swoje najprostsze rozwiązanie. Jeżeli jakiś problem się pojawi w Twoim życiu, mały, większy, mniejszy, to szukasz rozwiązania, a zwykle robi to Twój umysł. Jeżeli uda Ci się usłyszeć ten głos duszy, tej intuicji, to najprawdopodobniej odnajdujesz ścieżkę do najprostszego rozwiązania, która już, tak oczywiście ścieżka istnieje, bo za każdym razem, kiedy powstaje problem, od razu jest już na niego gotowe rozwiązanie. To tylko mózg myśli, że musi coś <laughs> wykombinować sam. Czasami mu się to udaje lepiej, czasami gorzej, a czasami w ogóle. Teraz, jeżeli przekonasz swój umysł, czyli zaprogramujesz go tak, żeby bardziej korzystał z umiejętności, czy z wiedzy, którą daje to serce, czyli ta dusza, to wówczas możesz przekonać swój umysł, że warto byłoby bardziej dopuścić do głosu właśnie ten głos tutaj od serca. Tylko umysł musiałby się przekonać, że jemu się to opłaci. Musisz go w jakiś sposób przeprogramować, żeby on odczuwał z tego korzyść. Więc jeżeli będziesz mieć w życiu taką sytuację, że posłuchasz jakby głosu tego wewnętrznego i może umysł, czy tam można by powiedzieć, że jakby rozum podpowiada coś innego, ale ty jednak korzystasz z tego rozwiązania serca i to się sprawdza. To wtedy zwracasz się do swojego umysłu, tutaj do głowy i mówisz: zobacz, zobacz, skorzystaliśmy z tego modelu, który był podany tutaj poprzez serce i to rozwiązanie się sprawdziło, jest fajnie. Zobacz, czujemy się teraz fajnie. Dziękuję Ci, kochany tutaj umyśle, że Ty tutaj pozwoliłeś na to, żeby ten głos wybrzmiał i żeby to się wszystko stało.
Jestem Ci wdzięczny za to umyśle, że Ty tak fajnie, kurczę, tutaj poprowadziłeś mnie razem z tym sercem. O, przekupujesz delikatnie umysł. On lubi być taki połechtany, jak mu się coś tam uda. Wiesz, jak odnosisz jakiś sukces w życiu, to umysł się zawsze, zawsze cieszy. No na chwilkę, bo potem zawsze będzie jakiś nowy problem. Ale jeżeli pozwolisz mu, żeby on doznawał tego <laughs> ukojenia, czyli będziesz go tak karmić takimi miłymi słowami, to on może poczuć, jakby wewnętrznie zacznie się przeprogramować na to, żeby więcej tej informacji z serca sobie po prostu wyciągać. I wtedy ta koherencja może ruszyć. Może ruszyć na wielką skalę, na dużą skalę, na totalnie odmieniającą twoje życie skalę. Życzę Ci tego. Pracuj w ten sposób, żeby za każdym razem, jak sprawdzi się jakiś głos twojej intuicji, jak pokierujesz się sercem i to się sprawdzi, to powiedz to umysłowi, przekaż mu taką informację, że to było okej, że to dla mnie, dla człowieka zadziałało. I okaż swojemu umysłowi taką wdzięczność właśnie, jeszcze raz, za to, że on jakby dopuścił ten głos tutaj do siebie. Może jest coś takiego między tym umysłem a tym sercem jeszcze jakaś taka furtka, coś tam działa, są jakieś klapki. Ale ostatecznie jakby no decyzja zostaje podjęta. Często jest tak, że karzemy swój mózg, bo jak się nam coś nie udało, to mówimy, o, w ogóle fatalna informacja, mamy do siebie pretensje, a tak właściwie to do swojego umysłu. Więc no jak się na niego ciągle obrażamy i obrażamy, to on też potem <laughs> może nie pracować tak jak należy, może by go chwalić. Tak jak chwalimy innych ludzi, to oni się stają fajniejsi dla nas. A jak ich ganimy, to oni jeszcze gorsze rzeczy <laughs> robią. Może warto byłoby chwalić swój umysł, żeby go tak troszkę podłechtać. Powiedzieć mu, kochany mój umyśle, fajny jesteś, dobrze, dzięki. Fajnie współpracujesz z sercem, cudownie. Będziemy mieli sztamę, tak trzymaj. I tak powiedz swojemu mózgowi. Za każdym razem, kiedy głos twojego serca się spełni i będzie ok. Kiedy dobre rzeczy się po prostu będą działy u ciebie. Bo dobre rzeczy to idą zawsze stąd. A umysł tam <laughs> lubi tak cię namotać, namotać na te manowce. Ale właśnie, może spróbować go przekabacić, przeprogramować. I rób to. I programuj go. Jak najczęściej się da. To cały czas jest praca, która ci pomaga, żeby w twoim życiu po prostu było super. Wszystkiego dobrego, cudowna istoto.
Czas już na to teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień.
Taka sama już nie będziesz.